Siemaneczko, z tej strony B00STEREK, słuchajcie, wreszcie mamy. Wreszcie dotarł do mnie ETB z Mega Evolution w wersji Lucario. Zaraz będziemy go otwierać i zobaczymy, co uda nam się trafić. Zaczynamy. Przed nami, proszę Państwa, leży tutaj Elite Trainer Box Mega Evolution. Z tyłu mamy ilustrację promki, która znajduje się w boksie, oraz informacje odnośnie tego, co znajdziemy w tym boksie. Będzie 9 sztuk booster packów z Mega Evolution, do tego jedna karta promocyjna, ta, która jest tutaj wyżej. Mamy również 65 kart, 65 koszulek na karty, 40 kart energii, 6 kostek do gry. Otworzymy i mam nadzieję, że tym razem nam się zwróci. Tutaj mamy książeczkę, w której mamy całą listę przedstawiającą karty, które możemy sobie zdobyć. Opisane są, które jest standardowe, które nie, które są commony, uncommony. I tutaj mamy całą listę kart dostępnych w tym secie. My będziemy sobie polować na karty, które są tutaj na samym końcu. Ta jest piękna karta, którą chciałbym mieć. Te dwie ewolucje. Tutaj oczywiście Mega Venusaur EX, Mega Lucario. Z tych kart to Lily jest po prostu piękna. No i mamy tutaj SAR-ki oraz dwie te karty złote, które są po prostu cudowne. Mam nadzieję, że któraś z tych kart wpadnie dzisiaj nam z tych paczuszek. Ja tych książeczek to używam do zapisywania sobie kart, które posiadam. Tutaj można sobie zaznaczać w kwadraciki, które mam. Wiem, że są jeszcze aplikacje do tego, ale tak zawsze sobie to wrzucę w album i mam opisane co i jak. Zobaczymy. Teraz inaczej są pakowane. O, tutaj do góry nogami w ogóle jest. Tak się teraz prezentuje opakowanie, jeżeli chodzi o Mega Evolution.
Mamy koszuleczki, z nich będziemy dzisiaj korzystać. Mamy żeton. Ale, ojeju. Ale jest zniszczony tutaj w tym miejscu. Nie widać go tu tak. O, teraz widać. No ale zajechany żeton. Piękna karta promocyjna. Takie karty promocyjne to najlepiej trzymać w folii, po prostu sealed produkty i na pewno z czasem zyskają na wartości. Tylko tak jak mówię, lepiej zostawić je w tej folijce od nowości, żeby było. Mamy kartę energii, kości, coś, z czego nie korzystam, mam tych paczek, nie wiem, ze 20 takich paczek w folijce i one sobie leżą schowane. Oraz 9 boosterków. 9 boosterków. Zobaczymy, jakie tutaj są wzory. Podzielimy sobie, ja lubię mieć tak o. Czyli co? Zaczniemy sobie pierw od Gardevoira. Trzymamy kciuki, mam nadzieję, że coś ciekawego dzisiaj nam wyleci. Pierwsza paczuszka. Kodzik dla Was. Jedną kartę przykładamy do przodu i patrzymy. Energia, Raboot, Ivysaur, Ultra Ball, Jynx, Ninetales, Spiritomb, Mega Signal i pierwsza karta w wersji Reverse Holo. Druga karta również w wersji Reverse Holo. I pierwszy drop niestety pusto. Mamy kartę Holo. Pierwsza paczuszka pusta. Zobaczymy dalej, czy coś się uda trafić. Kodzik dla Was. Karta energii do przodu. Patrzymy. Corphish, Fearow, Litleo, Inkitang, Fighting Gong, Shedinja, Inteleon. Pierwszą kartą Reverse Holo jest Exeggutor. Drugą kartą, o, już mamy pierwszy strzał, Shuckle. Piękna karta. Spakujemy sobie ją. Ale pięknie wygląda. Spakujemy ją sobie od razu do koszulki. Piękna jest ta karta. Dobra. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się coś trafić jeszcze dalej.
Zachęcam Was do zostawienia suba oraz lajka na kanale. Postaram się, aby filmy wlatywały w każdą środę. Po prostu co tydzień na ten moment będą wlatywać filmy na kanał. I będzie to środa mniej więcej po godzinie 18. Więc zachęcam Was do czynnego udziału na tym kanale. Dobra, mamy tak, energię. Vulpix, Bulbasaur, Pokémon Center Lady, Riolu, Shedinja, Inteleon, Wally's Compassion i mamy pierwszą kartę, która jest Reverse Holo Cinderace, druga karta Reverse Holo Chikorita i Alakazam w wersji Holo, również bez dropu. Kolejna paczuszka, to już czwarta. Kodzik dla Was. Proszę. I karta energii do przodu. Przekładamy i lecimy dalej. Energia, Sobble, Toxicroak, Stufful, Gimmighoul, Solrock, Shuckle, Risky Ruins i mamy pierwszą kartę Reverse Holo Fighting Gong, Reverse Holo Seedot oraz Holo Kyogre. No, na ten moment z jednym dropem, bez żadnego EX-a. Ciężko to widzę. Zobaczymy. Czasami jedna paczuszka wystarczy, żeby odwrócić losy każdego openingu. Kodzik. I patrzymy. Basic Energy, Switch, Exeggcute, Bewear, Helioptile, Tangrowth, Gholdengo i mamy pierwszą kartę Reverse Holo, Risky Ruins. Strange również Reverse Holo oraz Yveltal w wersji Holo. Zostały nam tylko 4 paczuszki. Na ten moment mamy ETB, który nawet się nie zwraca. Kodzik. I zaczynamy dalej. Miltank, Shroodle, Heliolisk, Nincada, Kadabra, Garganacl, czy jakoś tak, Gholdengo i mamy wersję Reverse Holo Numel, Pokémon Center Lady Reverse Holo oraz Alakazam ponownie w wersji holograficznej. Kolejna paczuszka. Kodzik.
Greavard, Sandshrew, Spearow, Magneton, Strange Tampis, Shuckle, Surge, Lopunny w wersji reverse, Spiritomb w wersji reverse oraz mamy drugiego dropa, Mega Abomasnow EX. Ładnie ta karta wygląda, no ale jakość wartościowa nie jest. Mamy ostatnie dwie paczuszki. Mam nadzieję, że coś wpadnie ciekawego. Croagunk, Delibird, Spoink, Electrike, Starmie, Crawdaunt, Iron Defender. Dobrze, pierwsza karta Reverse Holo Houndstone, Stufful Reverse Holo oraz i mamy Hariyamę w wersji holograficznej. I tutaj ostatnia paczuszka, Last Pack Magic. Daj tutaj coś. Co to ma być? Czemu to tak pusto? Dlaczego tutaj nic nie wpada? Tym razem bez energii. Energię sobie weźmiemy tak. Nuzleaf, Sandslash, Abra, Houndstone, Magnezone, Acerola i mamy pierwszą kartę reverse i uwaga, wielka chwila prawdy. Również karta reverse Gumshoos i niestety mamy dropa Mega Kangaskhan EX. Nie jest to jakiś super drop, ale mi się wydaje, że to będzie dobra karta. Jest piękna. Jak to się mówi, Last Pack Magic. Udało się chociaż w części zawalczyć o zwrot tego boksa. Mamy piękną kartę. Widziałem lepsze dropy ludzi z tych Elite Trainer boxów, ale nie ma co narzekać. Jest piękna karta, która będzie lecieć do albumu. Również, zresztą w ogóle wszystkie trzy będą lecieć do albumu. Zaczynamy kolekcję, kolekcjonowanie, jeżeli chodzi o angielskie sety. Właśnie od tego setu będę starał się ten set zebrać w całości. Zobaczymy, czy się uda. Tylko że w całości bez kupowania na sztuki, a samemu spróbuję go skompletować. Tak więc w tym odcinku będzie to wszystko. Pamiętajcie zostawić suba oraz lajka. My widzimy się w następnym za tydzień. Zobaczymy jeszcze, co to będziemy tam wtedy otwierać. Może jakiegoś japońskiego boksa sobie otworzymy. A teraz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.